Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku troszkę nietypowy odcinek, zresztą to tak co chwilę jest. Dzisiaj pokażę wam mój autorski plugin na sprawdzanie graczy. Generalnie taki sam plugin jest u mnie na serwerze, teraz jest trochę zaktualizowany, nowe opcje, bardziej podłożone pod właśnie e, was z konfigiem i tak dalej. Więc chciałem wam dzisiaj to zaprezentować. Oczywiście pobieracie plugin e, na Discordzie, bez żadnej weryfikacji, czy subskrybujecie, czy nie. Po prostu wchodzicie, pobieracie i to tyle ode mnie, wy już resztę robicie sami. Plugin jest, tak jak mówiłem, e, darmowy i chciałem wam go dzisiaj pokazać, jak e, działa, żeby każdy wiedział, o co w nim chodzi. E, Standardową komendą jest e, p sprawdź, czyli po prostu, e, jako że Polak code, sprawdź. Dalej mamy tutaj ban czysty, set spawn, set sprawdź, sprawdź. Pierwszą rzeczą, którą powinniście zrobić, to y, użyć komendy set spawn i set sprawdź, czyli lokalizacje, w których będą wasze y, po prostu spawny i tak dalej. Na przykład ja sobie zrobię lokalizację tutaj p sprawdź, mm, p sprawdź set spawn. Ustawiono, ustawiono spawna. I teraz wejdziemy tu do mojej jakże pięknej sprawdzarki ze śniegu. I tutaj weźmiemy set sprawdź. I mamy ustawione już lokalizację, gdzie się sprawdza, gdzie jest spawn. Teraz jakby co, nieważne co tu piszę, to was nie interesuje jakby co. No, na tabie tak samo. Dobra, P sprawdź. P sprawdź, teraz już mamy wszystkie rzeczy gotowe, więc możemy już sprawdzić gracza. Robimy to wpisując komendę p sprawdź, sprawdź i nick. Wpisujemy Polak T W D, czyli moje multikonto i mamy komunikat na czacie: e, gracz Polak T W D jest sprawdzany przez administratora Polak T. E, te wiadomości dodam wam do konfiguracji, bo zapomniałem wam dodać wiadomości do konfiguracji. Dodam wam e, wiadomości do konfiguracji. To będzie następna aktualizacja, więc spoczko, na pewno będzie. E, dzisiaj to się jeszcze pojawi, na pewno, na sto procent. Dobra, wracajmy do tego, co tutaj się dzieje. E, jakbyśmy się pomylili, jakbyśmy się pomylili, wpisujemy komendę p sprawdź czysty i gracza teleportuje na spawna, który może być gdzie chcecie. I z powrotem go sprawdzamy. I teraz tak, jeżeli gracz przyzna się do cheatów, to na jego koncie wpisuję komendę ee, przyznaj. Komendę przyznaj. Ee, <clears throat> nie, nie przyznaję się, to jest komenda z innego pluginu. Slash przyznaj, zaraz wam pokażę. Ok, jestem tutaj na tym koncie. E, teraz tak. E, przyznaj. Jestem teleportowany na spawna i zbanowany. Jestem zbanowany. I tutaj zaraz przejdziemy do tego, jak ustawić ban, na jaki czas, jak, gdzie i ten. Tutaj mamy po prostu informację, którą ja mam sobie skonfigurowane w swoim pluginie.
Ok, jak widzicie, e, już tutaj nie sprawdzamy, tylko że e, musicie stąd sobie wyjść sami, e, więc tyle. I gracz jest tutaj, nie jest już sprawdzany, ale teraz przejdziemy do kolejnej rzeczy. Jak go sprawdzamy, P sprawdź i wpisujemy tutaj ban. Teraz mamy tutaj do wpisania czas. Jest do miesiąca, nie, potrzeb-, nie potrzebujecie sobie miesiąca, ale jest jeden dzień, jedna godzina, mies-, jeden, jedna minuta, miesiąc, jedna sekunda, perm. E, to jest czas, który wpisze się w komendzie, którą sobie ustawicie. No ale ja przykładowo tutaj zrobię, wpiszę, że na jeden dzień. E, i powód, który by tutaj miał być, to będzie, e, po prostu test. Albo zrobimy sobie jedna sekunda, żeby nie musiał odbanowywać. I jak widzicie, zbanowało. Tutaj jest jakiś komunikat, to jest właśnie Custom Bans Plus. Zaraz wam pokażę, o co z tym chodzi. I to jeszcze tutaj e, usunę, żeby się wam nie wyświetlało. No ale jest, że gracz został zbanowany na jedna sekunda za test. Normalnie możecie tutaj wpisać cheaty i nie wiem, tam siedem dni czy jakoś tak. No i to w sumie tyle z e, poziomu gry. Teraz przejdziemy do konfigu, gdzie się będzie więcej działo. Ok, ja ze względu, że nie chcę wam tutaj niektórych rzeczy pokazywać, to macie trochę taki nierówny ekran, ale dobra. Mamy nasz konfig i w konfigu tutaj mamy pierwsze co? Komendę do ustawienia. E, tutaj jest przyznaj ban command, komenda, która wysyła się po wpisaniu slash przyznaj. Gdy ktoś wpisze slash przyznaj, wysyła się ta komenda w konsoli custom bans plus ban nick trzy dni, przyznanie się do cheatów. To jest powód, to, są, to jest e, czas, nick i, ko, i pierwsza komenda. Tutaj jest komenda, która wysyła się po wpisaniu p sprawdź ban time reason. Time reason to jest czas i powód. I tutaj mamy ban command i komenda ta z przodu. Nick, nick po prostu plugin sam znajduje, to jest tylko komenda, którą ma wykonywać. Nick po prostu plugin wie. Czas tutaj i powód. To samo wpisujecie, te dwie rzeczy wpisujecie, one są przekierowywane tutaj, tylko że z innym początkiem tutaj. I wtedy to się wysyła i banuje gracza. Niżej mamy lokalizacje, które ustawialiśmy. Możecie je sobie tutaj ustawić jak jeszcze chcecie, nie wiem, pięć i pół, żeby było dokładnie blok na bloku. Idealnie tak co do krateczki, tutaj nie wiem, dwieście dwadzieścia siedem kropka jeden czy takie coś. I to jest tyle z konfigu. Yy, pojawi się jeszcze tutaj plik messages kropka y, dobra, wiecie, o co chodzi, nie? I tam będziecie mieli do konfiguracji po prostu wiadomości. No i to cała filozofia. Tutaj możecie sobie podmienić na, nie wiem, light bans, czy no po prostu wasz plugin do, do sprawdzania, do banowania graczy. I to w sumie tyle. Taki króciutki pluginek. Myślę, że wam się spodoba, że wam się przyda.
No i to by było na tyle. Yy, chciałbym Was yy, koniecznie zaprosić na mój serwer Polskie M C, na którym właśnie dopiero tutaj to robię. Oczywiście wszystko będzie tutaj yy, lepiej wyglądało niż tak jak dopiero jest, bo dopiero to tutaj jest bałagan szalony. Ale robimy boksa, aktualizujemy wersję jeden dwadzieścia jeden cztery. Wielka aktualizacja będzie właśnie w ten piątek, więc naprawdę zapraszam Was, naprawdę, naprawdę najmocniej na świecie. No i ja lecę jeszcze ogarnąć Wam ten mm, messages plik.